Jesteśmy już jakiś czas po tym meczu Polski z Albanią, witam serdecznie. Odcinek będzie polegał na przejrzeniu tego, co działo się w internecie i podsumowaniu tych wszystkich ocen, artykułów i tak dalej. Nie marnujmy więc czasu, lećmy z tematem. A na sam początek no, przyjrzyjmy się ocenom, jakie mamy tutaj wystosowane przez największe polskie portale sportowe. Zaczniemy może od T V P Sport. A w T V P Sport oceny prezentują się następująco. No Wojtek Szczęsny został oceniony na ósemkę, Frankowski na piątkę, Janek Bednarek na piątkę, Salamon na siódemkę, Kiwior piątkę, Kamiński szóstkę, Linetty szóstkę, Zieliński szóstkę, Zalewski piątkę, Świderski ósemkę i Lewandowski szóstkę. Może tutaj się nie wydawać nieco, te oceny nie są zbyt bardzo kontrowersyjne, jednak kolejne oceny no, będą już dużo bardziej ostrzejsze i wtedy sobie je dopiero porównamy. W meczykach te oceny prezentują się nieco inaczej, bo na przykład sam Wojtek ma już tutaj siódemkę, nie ósemkę, Frankowski czwórkę, Salamon siódemkę, Janek piątkę, Kiwior piątkę, Zalewski piątkę, Linetty szóstkę, Zieliński piątkę, Kamiński szóstkę, Świderski siódemkę i Lewandowski tylko trójkę. Tutaj o tej roli Lewandowskiego też coś wspomnimy, bo no jest, jest źle z tymi ocenami u niego. Weszło było dużo brutalniejsze, jeżeli chodzi o ocenę kadrowiczów, bo sam Szczęsny ma tylko szóstkę, Frankowski czwórkę, Bednarek czwórkę, Salamon piątkę, Kiwior czwórkę, Kamiński czwórkę, Linetty piątkę, Zieliński piątkę, Zalewski czwórkę, Świderski szóstkę i Lewandowski trójkę. Ocena Lewandowskiego bierze się chyba stąd, że każdy spodziewał się po nim no dużo, dużo więcej, a w tych meczach no, nie dał za wiele. We wczorajszym meczu z Albanią to już w ogóle, gdzie zaliczył dość groźną stratę, która mogła nas pokarać bramką. Na szczęście ten gol nie padł, ale jednak no, była spora szansa na to, żebyśmy tę bramkę stracili właśnie po błędzie Lewandowskiego. Podobna sytuacja miała miejsce z Zalewskim. Wyliczyłem średnio tych ocen, żeby po prostu mieć świadomość tego, jak tam ci piłkarze średnio wypadli. No i Szczęsny średnio jest oceniony na siódemkę, Frankowski na cztery i trzy dziesiąte, Bednarek cztery i sześć, Salamon sześć i trzy, Kiwior cztery i sześć, Kamiński pięć i trzy, Linetty pięć i sześć, Zieliński pięć i trzy, Zalewski cztery sześć, Świderski siedem i Lewandowski cztery. Także biorąc pod uwagę te średnie ocen, wychodzi na to, że z tych wszystkich rankingów, no to właśnie Zalewski i Lewandowski wypadli najsłabiej. Po Lewandowskim spodziewałem się po prostu dużo, dużo więcej. Jest naszym kapitanem, jest jednym z najlepszych napastników na świecie. Wypadałoby, żeby w tej kadrze też dawał więcej. Przechodząc już do wywiadów pomeczowych, mieliśmy przyjemność wysłuchać słów Roberta Lewandowskiego, który powiedział wprost, że no mamy młodych zawodników, którzy jeszcze nie wiedzą dokładnie tego, że muszą brać odpowiedzialność na swoje barki. Wspominał również o procesie przebudowy i o tym, że no na razie nie wszystko będzie funkcjonowało tak jak powinno, bo po prostu potrzeba czasu i jest to nowy trener. A według Lewandowskiego w ofensywie po prostu zabrakło więcej zawodników ofensywnych do kreowania i tworzenia tych groźnych akcji.
Tutaj niektórzy mu zarzucają, że jeżeli tak bardzo czepia się odpowiedzialności młodych, no to sam też tę odpowiedzialność powinien wziąć na swoje barki. Przechodząc do największych plusów i minusów tego meczu, tego zgrupowania w zasadzie, no to takimi największymi plusami ostatniego meczu na pewno jest występ Świderskiego, który pokazał, że lubi harować, potrafi harować i jest niesamowitym strzelcem, jeżeli chodzi o reprezentację, bo zagrał chyba dwadzieścia jeden meczów, strzelił dziewięć bramek, nawet nie będę liczył, ile punktów nam zdobył, ale jest tego masa. Bramkę zdobywa średnio co sto dziewięć minut, także też dobry wynik. Świderski przebył troszeczkę krętą drogę, bo zawsze był tym trzecim wyborem, a w tej chwili stał się takim zawodnikiem, który z roli jokera przemieścił się do podstawowego składu, pokazuje prawdziwą twarz tej kadry i na Weszło mamy bardzo fajny artykuł o tym, że reprezentacja Santosa powinna mieć twarz Karola Świderskiego, bo on jest pracowity, biega, to co nie może nadrobić jakąś techniką, to stara się po prostu nadrobić zaangażowaniem i takich zawodników potrzebujemy. Sama końcówka meczu pokazuje, jak on bardzo starał się nawet wracać do tej obrony, gdzie no niektórzy po prostu nie wracali. Duże zachwyty pojawiły się też nad Bartoszem Salomonem, no bo jednak dostrzegamy w nim takiego Kamila Glika V dwa. Dobrą uwagę zwrócił w zasadzie Michał Borkowski. Przy tym najgroźniejszym strzale Albańczyków, gdzie Szczęsny wyciągnął się jak struna, no gdyby nie udało im się objechać Salamona, no to niestety akcji by nie było. I trzeba też mieć na uwadze to, że ciągle jest to tylko Albania. Że lepszy rywal mógłby tę szansę wykorzystać i żeby nie było tak kolorowo. Wtedy stracilibyśmy punkty właśnie po błędzie Salamona i on by był chyba największym przegranym. No tutaj się udało, ale gdyby rywal był groźniejszy, no nie byłoby tak kolorowo niestety. I też Michał Borkowski zwraca uwagę na to, żeby nie robić z niego zbawcy, bo poziom rywala był jaki był. Nie było mega dużo groźnych sytuacji, a i tak w tej obronie trzeba było gasić pożary. Kolejnych straconych tego zgrupowania to na pewno w oczach selekcjonera stracił dużo Bielik, który zagrał fatalnie z Czechami, stracił dużo Karbownik. No cóż, trzeba, trzeba próbować, trzeba budować od nowa, od zera. Michał Trela w swoim artykule na Weszło pisze o tym, że to ten mecz nie był krokiem do przodu, po prostu był innym mecz z innym rywalem i dlatego wyglądaliśmy lepiej, bo ciągle w powietrzu nie mieliśmy żadnych szans, wygraliśmy zaledwie dwadzieścia cztery procent wszystkich pojedynków powietrznych, tych po ziemi było troszeczkę więcej, bo wygraliśmy czterdzieści trzy procent, ale cały czas są to małe liczby na taką drużynę z takimi aspiracjami jak nasza. I tutaj też pojawiają się meczyki, które przywołały tę grafikę. No, wygranie pięciu dryblingów przez dziewięćdziesiąt minut meczu to jest naprawdę bardzo mało. A no, chcąc wygrywać mecze, musimy wygrywać te dryblingi też, musimy poprawić wszystkie statystyki. I Michał Trela właśnie pisze o tym, że ta reprezentacja jest tyle razy już zmieniała koncepcję i pomysł na grę, że w tej kadrze nie ma nic stałego, nie gramy z kontrataku, nie mamy pomysłów na budowanie ataku pozycyjnego, nie potrafimy grać twardo w obronie, brakuje fizyczności, brakuje mentalu. I zadaniem Santosa jest to, żeby to wszystko budować po prostu znowu od zera. A w tym przeglądzie internetów po meczu Polska Albania to tyle. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się i do zobaczenia w niedzielę.